Witajcie, widzowie, na naszym kanale. Dzisiaj wam pokażę zestaw, który jest dość nietypowy na naszym kanale, bo to jest ze serii Eternals, a mianowicie zestaw Statek Kosmiczny Przedwiecznych. Jego cena katalogowa to jest 450 zł, ale już na Allegro można go kupić za 350 zł. Jak zwykle zaczynam od figurek. Pierwszą figurką jest Phastos, drugą jest Makkari, trzecią jest Druig, czwartą jest Sersi, piątą jest Thena, szóstą Ikaris. Teraz są kolejne figurki. To są figurki dewiantów, między innymi przywódca Kro i Bestia. Ma ruchomą szczękę, nogi i pazury. Też przywódca Kro ma ruchomą rękę i też nogi. Zaczynamy od głównej budowli, czyli statek. Na statku mamy kokpit. Tutaj mamy jakieś radary i takie, można powiedzieć, do strzelań takich. Tutaj mamy główny panel sterowania. Tutaj jakieś też widzę przyciski, tutaj też. Teraz zaczynamy pomieszczenie, które ma ze sobą, można powiedzieć, taki mały stateczek. Tutaj jest na niego miejsce. Tutaj mamy włócznię złotą, ognistą. Tutaj mamy złotą, ognistą pięść. Tak to się zamyka. Tutaj mamy kolejne pomieszczenie, czyli można powiedzieć Można powiedzieć taki odpoczynkowy pokój. Tutaj mamy taką szablę, tutaj też takie coś. Mamy tutaj wykrywacz metalu, gamepad. Tutaj mamy dwa łomy. Mamy tutaj mikrofon, pewnie to na pewno nie są jakieś mikrofony, ale coś do takiego. Tutaj mamy fotel i tutaj też jakąś rzecz. Teraz główne pomieszczenie. Tutaj mamy jakiegoś potwora, który trzyma jakiegoś ludzika. To jest taki, można powiedzieć, posąg głównego wroga. Ale to się dowiemy dopiero, jak będzie ten film. Tutaj mamy, można powiedzieć, takie, można powiedzieć, kable, które nasilają ten statek lub reaktor. Teraz ocenianie, czyli plusy i minusy. Najpierw są plusy. Pierwszym plusem jest to, że są bardzo fajne figurki właśnie z tego filmu Eternals. Drugim plusem jest to, że są takie fajne kolory, takie można powiedzieć w kolorze benzynowym, takie się mienią nawet, można powiedzieć. Też fajnym plusem jest to, że dodali właśnie te bestie. Teraz minusy. Pierwszym minusem jest to, że no, ten statek by mógł być trochę większy, bo na zwiastunach wygląda ogromnie. Drugim minusem jest to, że by mogli dać inne bronie, a nie te same co w Spider-Manie. Po prostu tylko dali inne kolory, takie bardziej ogniowe, można powiedzieć. Drugim minusem jest to naklejki. Wiecie, żebym to powiedział, bo tu są naklejki, a ja ich nie lubię, bo krzywo zawsze mi wychodzą. I ten zestaw ocenię na 8,5 na 10, a te pół, bo wreszcie mam coś innego niż Spider-Man, Super Heroes i Batman. Na dzisiaj to wszystko. Polecam pójść do kina na ten film, bo zwiastuny są kozackie i ten film Eternals będzie 5 listopada. Zapraszam do udziału w moim konkursie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem. Na razie, cześć!